Hej wam wszystkim wierni słuchacze. Dzisiaj sobie oglądniemy filmik i porozmawiamy na temat gry Division. Miałem przyjemność zagrać teraz w weekend w betę. No, powiem tak, na pewno nie jest, nie ma takich problemów, jakich się spodziewałem w tej grze. Mianowicie, jeżeli chodzi na przykład o, o samą strzelaninę, za, jest duża przyjemność ze strzelanki w tej grze, tylko że problemem jest, są na przykład te obrażenia. Ja bym wolał coś typu, nie wiem, Splinter Cell, czyli bez żadnych takich pisanych punktów, ale jest to do przeskoczenia, ponieważ jak po, po ulepszeniu broni, tam dodaniu kilku dodatków, jest broń o wiele silniejsza i, i dosyć szybko się zabija tych wrogów. Na temat specjalizacji, może, może nie specjalizacji, tylko tych umiejętności nie mogę dużo powiedzieć, ponieważ nie było za dużo odblokowanych, ale też fajnie się nim bawiło. No jest taki, są trzy umiejętności, mianowicie coś a la granatnik, miota, który wystrzeliwuje granat przylepny, umiejętność leczenia dla drużyny i rozkładana tarcza kuloodporna. No, fajne zabawki. Przyznam się, że krótko grałem, ponieważ zniechęciło mnie to, że wiele osób nie mogło ściągnąć tej bety i nawet nie miałem za bardzo z drużyny do grania w tą grę. A samemu no to tak pięć minut pograłem i, i no dosyć przyjemne, można powiedzieć, zrobiło wrażenie na mnie. Puszczę wam filmik, to sobie oglądnijcie tam kilka minut, sami ocenicie. Co do samego ulepszenia na przykład broni, bardzo fajnie rozbudowane. Można dodawać sobie optykę, można dodawać sobie elementy podczepiane typu uchwyty, zmieniać sobie różne tłumiki, jakieś magazynki. No to oczywiście są to właśnie te modyfikacje, które dodają obrażeń bądź sprawiają, że można szybciej przeładowywać, albo na przykład jest tłumik sprawia, że wrogowie cię mniej wykrywają. No i no nie, nie można <laughs> po becie aż tyle powiedzieć, nie? Eee, Co do świata otwartego, szczerze spodziewałem się czegoś więcej. Wszystko tak naprawdę, znaczy ulic, ulice są fajne, fajna jest mapka, fajnie zrobiona mapka, ale na przykład nie ma czegoś takiego, że możesz do każdego budynku, nawet <laughs> można powiedzieć, że nieco do dziesiątego wejść w budynku, tylko jest raz na jakiś czas. Bardziej ta gra jest zrobiona troszkę liniowo według mnie niż postawiona na swobodę. A właśnie tego się spodziewałem po tej grze, że znaczy chciałem, żeby ta gra była bardziej swobodna, bardziej takim survivalowym wyzwaniem.
We have intel that there are multiple cleaner teams on site. They're looking to burn out the infection, along with anyone who tries to stop them.
I no i tu się trochę przejechałem.
Be careful.
Porównując na przykład
Są, widzę.
rozgrywkę z Rainbow Six Siege, no to na pewno bardziej mnie pociąga Rainbow Six niż, niż Division, ale to jest może tylko dlatego, bo za krótko też w to grałem.
No, dziecko właśnie. Paru typów normalnych też zajebałem. Nie, nie robiłem misję.
Zobaczymy, może mam nadzieję tylko, że nie będzie tyle błędów co w, w Rainbow Six Siege przy połączeniach się i wywalaniu, bo to jest dosyć irytujące.
Nie wiem, czy to był typ, czy nie typ. Mi się wydaje, robiłem misję i wyskoczył jakieś takie oznaczenie. Ktoś tam sapał, nie?
No oczywiście Division jest jak sobie inaczej firmy Ubisoft, czyli
To do mnie strzela, nie wiem. Dobra, idziemy
Pod czym jest robienie?
można się spodziewać pewnych problemów z połączeniami oraz jakimiś crashami.
This project was intended as an extension of the subway system. They didn't get to finish it.
Nie, pod czymś tam jest
Dobra, no
Flu hit.
włączenie, wyłączenie.
w sumie tyle, co mam do powiedzenia.
But yeah, construction in New York schedule.
Czy warto tą grę kupić?
Nie, nie, tam.
Na pewno nie, nie po premierze. Resztę sobie oglądnijcie, zobaczcie i ocencie sami. Na razie, hej.
Nie?
Dobra.
Nie wiem, czy coś jest, czy nie.
Leaving contaminated area.
No.
Confirmed. Local power pack online.
Whoever just turned on the lights, you're either J T F or you're really fucking lost. Either way, thanks.
This is Faye Lau patching in. We have help on the way, Rhodes.
Whoever's down here, head for the secondary relay room. And when you see the dead bodies, get your masks on quick. Otherwise, you're dead.
Obrazaczek.
Soda, a to w ogóle właśnie nie wiem, to jest...
Jak ja wziąłem, to ty ich nie możesz?
Tu jest coś takiego jak, nie wiem... E, że im, im się chce pić, czy, czy nie wiem, głodują, czy coś.
Nie wiem. Nie wiem, zbieram jakąś wodę, batony zbieram, ale takie rzeczy widziałem, ale nie wiem.
Warning. Now entering a contaminated area.
Nie wiem, nie wiem.
Jesteś...
Patrz, ile zwłok tu leży.
Now leaving the contaminated area.
Byłeś skażonym. Uwaga.
Hmm?
Nie no, jak się gra w dwójkę, to to strasznie szybko ich się załatwi. Idę na górę. Dobra.
Kurwa, zdechnę zaraz.
Czekaj, uzdrowię się.
Nie, już mam, mam, zrobiłem się.
A zatem tą, tą z taką szykawą to można też na odległość?
Nie wiem w sumie, no wiem, że jak oglądam kiedyś z tamtej płyty gameplayu, to mogę, można było.
Activate secondary power relay.
Tylko nie wiem, czy koło siebie to się rzuca, czy tutaj.
Tu masz amunicję.
Ah, shit. This job's gonna take more hands than I've got.
Bo tu są, bo tu są, bo tu są dwie takie misje, że się odpala
You think you can follow directions? Because I'm gonna need your help.
Whatever assistance you need, we can handle it.
mm, wodę i prąd, bo przejęły te właśnie.
Good. Because I need some relay boxes swapped out.
Poczekaj, bo cię w ogóle nie słyszę, wiesz? Musisz głośniej mówić, bo to...
Że <clears throat> jak robiłem tę misję, no to dwie są takie właśnie, że trzeba odpalić prąd, bo przejęli ci, ci bandyci, nie?
Mhm.
I wodę, wodociągi.
A jest taka jedna misja, nie wiem, czy to jest poboczna, czy główna. E, zbieranie medycznych e, zasobów. Jest coś takiego, że musisz jakieś skanery odpalić. Trzy. Ja znalazłem w sumie dwa skanery i trzeciego nie mogłem znaleźć. W takim budynku.
Ale na takim podwórku, że z wirusem coś?
Co?
Z, z wirusem musiałeś zeskanować i wysłać?
Nie, nie, nie.
O, są tu, są tu.
Uważaj. O kurwa.
Idzie.
Akurat go nie widziałem.
Najlepszą z tarczą. To ty.
Tak, dzięki.
O, no.
Coś do wzięcia. Aha, ja teraz zapierdalam z pistoletem, tak?
Mhm.
Okej.
Tarczą jest.
Son of a bitch, it's actually working. No more bleeding current into Lower Manhattan. Couple of more hacks like that, and we're in business.
No idę. O kurde, nie mam. Nie przeładowane.
O kurwa, prawa, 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 prawa. O kurwa.
Ja.
Dostałem.
O kurwa. <laughs> Ja też spierdalam.
O, mnie dobił, skurwyl.
<laughs>
We were always told it might come to this. That one day, everything we ever knew could end.
It was a weaponized virus. One by one, we began to fall. People started tearing each other apart until society as we knew it collapsed.
There's an ordinary world.
It was a signal that the normal lives we led,
Were gone.
We are activated as a last resort. We are the Division.
We don't know how many of us there are,
or what it will take to save what remains.
but there is one thing we do know.
There cannot be any hope for tomorrow if we don't fight for today.